Witam na Mistrzostwach Świata na skoczni dużej w Planicy, na której rozmiar skoczni jest umiejscowiony na sto trzydziestym ósmym metrze. Zapraszam Państwa na oglądnięcie tego wspaniałego spektaklu. Już skocznie są tu wyznaczone, tak więc rozpoczynamy rywalizację z farmingiem. Robert Czaplicki, następny skoczek. Teraz poleci dalej trochę. No dalej poleciał zdecydowanie. sto osiemnaście metrów, noty osiemnaście, osiemnaście i pół, nawet Hubek kropka P L. Teraz Hubek kropka P L. No wyprzedzi Roberta Czaplickiego. Skoczył sto osiemnaście metrów i wyprzedza o pół punktu medal. No i Agro Wymysłowo. Zobaczymy, jak my polecimy. Czy polecimy daleko, czy nie. I daleko polecieliśmy. sto dwadzieścia pięć i pół metra i jesteśmy na ten moment pierwsi z sto trzynaście i trzy dziesiąte. Rogaliczek teraz. Rogaliczek nie najlepiej się spisał podczas konkursu na dużej skoczni, a teraz ile będzie? No nie jest tak wystarczająco, żeby pokonać tutaj nas, bo to jest sto szesnaście metrów. Ursus dziewiętnaście czternaście T. T. Zobaczymy, jak on skoczy. Już trochę tak pasywny, ale skok już zagrażający trochę. O sto dwadzieścia jeden i pół jest na ten moment drugi. Mafia Pigrza teraz. Mafia Pigrza. Ma już trochę lepsza sylwetka i gdzieś w okolicach tego, gdzie powinien lądować. Nie, sto dwadzieścia cztery i pół i wszystkie noty szesnaście i pół. Grzegorz Pietrasik. Grzegorz Pietrasik pokaże coś, co jego stać. Ma skok w okolicach stu dwudziestu metrów, sto dziewiętnaście i pół metra i jest na ten szósty. Nota ledwo przekroczyła sto punktów. Agrołubianka teraz. Kolejna tutaj nacja. Byli z nam, był z nam ex aequo, ale teraz nie będzie ex aequo. To jest sto siedemnaście i pół metra. Zajebiste ciastko. Zobaczymy, jak ono sobie poradzi teraz. Oj, trochę tak widać niefigurowe, ale daleko, w granicach stu dwudziestu metrów, sto dwadzieścia jeden, Kuba sześćdziesiąt siedem.
Zobaczymy, jak on daleko poleci, czy w ogóle daleko poleci. No i skok w okolicach stu dwudziestu metrów, sto dwadzieścia jeden metrów. Lepsze wylądowanie pozwoli mu zająć wyższe miejsce Iwona Zięty. Następny bardzo ważny skok, by rywalizować o medal, ale niestety tutaj wyjście katastrofalne. Ale dalszy skok, szóste miejsce. Na ten moment Agro Wymysłowo wygrywa pierwszą serię, Mafia Pictures na drugim miejscu. Ursus szesnaście T T ma na szansę na kolejny medal. No i Agro Piotrek jak widać na dziewiętnastym miejscu. Tutaj niektóre miejsca to się w ogóle nie zmieniły, ale teraz musiałby Agro Piotrek Life oddać bardzo dobrą próbę. sto piętnaście metrów, no pierwszy konkurs wyborny w jego wykonaniu. A teraz piękny lot. sto dwadzieścia dwa metry i Ireneusz Karczewski. sto sześć metrów. jedenasta pozycja. No i skok dobry, sto dwadzieścia trzy metry, widać to nawet noty, bardzo dobry, dziewięć dziewiętnastki, trzy osiemnaście i pół, Rancho u Janki, sto dwadzieścia trzy i pół metra i bardzo dobry skok. sto dwadzieścia cztery i pół, X L Farming, sto sześć i pół metra w pierwszej serii. Teraz ile będzie? Teraz będzie zdecydowanie dalej, ale upadek niestety. To jest upadek niestety i jest dopiero trzecie miejsce do dziesiątki. Zbigniew Tomczak. No i to jest dobry skok Zbigniewa Tomczaka. sto dwadzieścia cztery metry, sto dziewięćdziesiąt dziewięć i sześć, jeszcze no to nie przekroczyła dwustu punktów. Agrowizja sto dziewiętnaście i pół metra, żeby pokonać poprzedniego zawodnika. I on skacze bardzo daleko. sto dwadzieścia osiem i pół i z dużą przewagą Iwona Zięt sto dwadzieścia jeden i pół metra w pierwszej serii sto jeden. I teraz to jest skok już dobry, ale niewystarczający, żeby wyprzedzić tutaj Agrowizję. Proszę Państwa, zostało nam czterech zawodników. Hubek kropka p l. Może będzie walka o medal. Na to liczymy.
Ale to jest skok niewystarczający, bo skacze sto dwadzieścia dwa i pół i jest na ten moment trzeci. Ursus szesnaście T T sto dwadzieścia pięć i pół metra, żeby pokonać Agrowizję. No on skacze gdzieś sto dwadzieścia trzy i jest trzeci na ten moment, dwieście czternaście i jedna dziesiąta punktu. Teraz Agro Wymysłowo ciężkie zadanie przed nim. Musi skoczyć sto dwadzieścia i pół metra, żeby myśleć o złotym medalu. A skoczy tyle? Skoczył tyle, brawo! sto dwadzieścia siedem i pół metra i dwieście trzydzieści dziewięć dziesiątych punktu pozwala mu z dużą przewagą wygrać ten konkurs. Agrowizja dwieście dziewiętnaście punktów, Iwona Zięty dwieście szesnaście i cztery dziesiąte punktu. To jest podium. Ursus szesnaście T T poza podium. Agro Pietrykew, no nie udał mu się ten konkurs. Mafia Pigża na trzynastym miejscu. Zajebiste ciasko, które miało drugi medal na miejscu dziewiątym, a Ursus się otarł medal. No cóż, zapraszam na konkurs drużynowy, który odbędzie się w piątek. Do zobaczenia.